Chcę przedstawić taki problem, z którym borykali się swojego czasu studenci przychodzący do mnie na zajęcia przygotowawcze do egzaminu w zakresie przedmiotu portfel inwestycyjny, który to przedmiot realizowany w Szkole Głównej Handlowej. Problem ten polegał na tym, że istnieją różne definicje wypukłości obligacji i tak mamy tutaj jedną, którą można na przykład znaleźć tutaj i tutaj drugą, którą można znaleźć na przykład tu. To jest wypukłość Macaulay'a. Wypukłość Macaulay'a zawiera w sobie tutaj jedną drugą, której nie ma tutaj. W związku z tym ta wypukłość Macaulay'a stanowi połówkę tej standardowej wypukłości. No i tutaj jest esencja problemu, szczególnie wtedy, kiedy to przeniesiemy do wzorów na zmianę wartości obligacji, która to zmiana wywołana jest równoległym przesunięciem krzywej dochodowości. Mamy tutaj jeden wzór, tutaj mamy drugi wzór. W tym pierwszym wzorze występuje 1 druga C, która wynika z rozwinięcia w szereg Taylora, jest jakby drugim członem tego rozwinięcia. Ona tutaj musi być, a tutaj tej jednej drugiej nie ma. No i nic w tym nienormalnego, wszystko fajnie, że jej nie ma, no bo ta 1 druga C jest tutaj, ale gdyby nie określić tego wyraźnie, że chodzi o wypukłość Macaulay'a, wówczas jest problem, bo tutaj widzimy po prostu plus C, tutaj widzimy plus 1 druga C. I teraz pytanie, który wzór jest prawidłowy? No i tak wzięło się w materiałach tych studentów, że ta wypukłość Macaulay'a nie została określona wyraźnie jako Macaulaya lub jakkolwiek inaczej, ale że zawiera w sobie, to by było ważne, w definicji tę jedną drugą, wtedy wszystko byłoby jasne. Ale tak nie było, więc powstał problem, który bardzo studentów irytował. Ale w tym momencie mam nadzieję, że jest to na tyle już wyklarowane, bo widać, że te dwa wzory, ten lewy i ten prawy, na zmianę wartości obligacji są tożsame. To, że występują tutaj różne zapisy 1 druga C i C Macaulay'a, nic nie zmienia, bo te dwie wartości są w tym przypadku, w tym wzorze dokładnie tym samym, są sobie równoważne, chociaż same definicje są różne. Także mam nadzieję, że teraz już przystępując do kolokwiów, egzaminów, czy wykorzystując te zapisy, tę wiedzę w inny sposób, będzie wszystko jasne, przejrzyste i w konsekwencji tego wszystko to, czego się podejmą studenci, czy ktokolwiek inny, będzie efektywne.